Tak nie jest, że amortyzacja wpływa lub nie wpływa na stratę, ona wpływa na koszty. Natomiast jeżeli by podać taki przykład, że jeżeli mamy pięć tysięcy przychodów i pięć tysięcy kosztów, a w tym jest tysiąc złotych amortyzacji, to ma pan, nie ma pan zysku ani straty. Natomiast ma pan tysiąc złotych na rachunku fizycznych pieniędzy. Jeżeli by pan miał pięć tysięcy przychodów, a sześć tysięcy kosztów, to ma pan straty tysiąc złotych, ale na rachunku pan ma zero, czyli nie wydał pan więcej niż pan miał, bo amortyzacja jest kosztem, a nie jest wydatkiem. To są pieniądze, które powinny leżeć na rachunku na odtworzenie danego majątku firmy, osoby, firmy, osoby prawnej. I dlatego mówiąc tutaj o tym, że, że amortyzacja to nie, że wpływa, natomiast nie jest wydatkiem, więc jeżeli oni wydali tyle pieniędzy, ile mieli na rachunku i mają w kosztach amortyzacji dziewięćdziesiąt trzy tysiące, to, to ta amortyzacja może być równa. I powiem tutaj więcej, proszę Państwa, oceniając te sprawozdania finansowe, należy dążyć do tego, żeby właśnie ta strata, żeby takie instytucje, które są finansowane głównie z dotacji z budżetu państwa, miały stratę i miały stratę właśnie blisko amortyzacji. Bo co to oznacza? Oznacza to to, że w tym przypadku, kiedy my dajemy pieniądze na remonty, na inwestycje, czyli nie zwiększamy tym jednostkom i nie przewyższamy tym jednostkom dotacji, nie przeszacowujemy tej dotacji. Po prostu dajemy im taką dotację, jakie mają koszty bieżące i jaką ją wykorzystują. I to akurat nie naprawdę nie jest zła sytuacja, natomiast, że takie jednostki jak instytucje kultury mają straty. Ale jeżeli chodzi tutaj o to pytanie dotyczące jeszcze tej straty, że sto trzydzieści sześć, a tu dziewięćdziesiąt ponad amortyzacja, to proszę pana, jeszcze jest no, taka sprawa, że to są zapisy trochę no, bilansowe, papierowe. I jeżeli koszty, oczywiście wynagrodzeń, kiedy były podwyżki, koszty dodatkowego wynagrodzenia rocznego, koszty ZUS-ów się zwiększają, więc w związku z tym w tym grudniu to wszystko wchodzi w koszty, powiększa stratę, natomiast jest wydatkiem roku następnego i jest już wliczone w dotacji na rok kolejny, czyli już teraz z budżetu dwa tysiące jedenastego. I dlatego tu jest taka trudność w tych instytucjach, które są finansowane z budżetu dotacjami, a koszta, a porównanie tych kosztów a wydatków, bo tego się tak w sumie nie da porównać, ponieważ wydatki są w momencie Wykonania, znaczy wydania pieniędzy, zapłacenia i mogą mieć na koncie zero, natomiast koszty to są wszystkie koszty dotyczące danego roku, czyli yy, wszystkie wynagrodzenia, wszystkie ZUS-y, wszystko, wszystko co przechodziło, nawet dodatkowe wynagrodzenie roczne, które płacone jest w marcu następnego roku zgodnie z inną ustawą i jest to jak najbardziej prawidłowo, ono w koszcie znajduje się w roku dwa tysiące dziesiątym i powiększa nam również jakby no stratę o tą różnicę, yy, która się zazębia yy, z lat poprzednich, no bo tutaj zawsze jest różnica, jeżeli chodzi o wynagrodzenie dodatkowe, no wynikające nawet z, z podwyżek czy zwiększonych stawek yy, składek zdrowotnych.
Sprawozdania finansowe pozostałych jednostek miejsko-gminnej przychodni i biblioteki zostały przyjęte bez dyskusji. Wśród licznych punktów obrad znalazła się między innymi sprawa wyrażenia zgody na obciążenie nieruchomości gminnej w Sulnówku poprzez ustanowienie hipoteki w wysokości miliona złotych. Dotyczy to inwestycji związanej z budową hotelu przez spółkę Własny Dom, która w lutym tego roku podpisała z gminą Świecie umowę użyczenia ośrodka wypoczynkowego w Decznie. Firma zobowiązała się do pierwszego czerwca dwa tysiące piętnastego roku, że wybuduje tutaj hotel z trzydziestoma pokojami i restauracją na około dwieście osób. Powierzchnia użytkowa budynku wynosić będzie półtora tysiąca metrów kwadratowych. Szacowany koszt inwestycji to trzy miliony złotych. Własny Dom zamierza wyłożyć milion złotych z własnych funduszy, kolejny milion to środki unijne, a następny z kredytu bankowego. Uzyskanie kredytu wymaga jednak jego zabezpieczenia hipotecznego, na co Rada Miejska wyraziła na ostatniej sesji zgodę. Radni przyjęli także uchwałę w sprawie zasad wynajmowania lokali należących do mieszkaniowego zasobu gminy Świecie.
Wprowadzamy dosyć radykalne zmiany, które naszym zdaniem poprawią tą sytuację, bo w chwili obecnej na listach wszystkich mamy prawie około trzysta rodzin i jest to właściwie niemożliwe do zrealizowania. W związku z tym takim podstawowym błędem, czy w naszej ocenie złym rozwiązaniem, które dotychczas obowiązywał, był fakt, że wszystkie osoby bez względu na dochody miały prawo ubiegać się o lokal z gminnego zasobu mieszkaniowego. Oczywiście punktacja czy uzyskane ilości punktów przy wysokich wynagrodzeniach były tak niewielkie, że te osoby nigdy nie miały szansy otrzymywać, otrzymać mieszkania, ale lista przez to była bardzo taka obszerna, przepastna i nigdy nie mogliśmy jej tak naprawdę zrealizować. Dlatego w tym projekcie uchwały wprowadzamy ograniczenie I ustalamy konkretne poziomy dochodów, które uprawniają do, otrzym-, do tego, żeby być kandydatem do otrzymania lo-, lokalu mieszkalnego z mieszkaniowego zasobu gminy. I tak, jeżeli chodzi o lokal socjalny, to w rodzinie wielodzietnej dochód na jednego członka rodziny nie może przekroczyć sześćdziesiąt procent najniższej emerytury, natomiast w rodzinie, jeżeli jest jedna osoba, siedemdziesiąt pięć procent. Jeżeli chodzi o lokal pełnowartościowy, to dochód na jednego członka rodziny nie może przekroczyć sto dwadzieścia pięć procent najniższej emerytury, natomiast jeżeli jest to jedna osoba, sto siedemdziesiąt pięć procent najniższej emerytury. W chwili obecnej najniższa emerytura jest siedemset dwadzieścia trzy złote, więc to wszystko mówi o jakich poziomach dochodowości tutaj się mówi. Kolejna taka zasadnicza zmiana to jest to, że na, przy, tworząc nową listę przydziału mieszkań zarówno socjalnych, jak i pełnowartościowych, umieszczamy na tej liście sto pięćdziesiąt procent lokali mieszkalnych przydzielonych w, w ostatnich trzech latach przed tworzeniem nowej listy. Czyli jeżeli na przykład taka jest u nas praktyka i no takie są możliwości, że rocznie przydzielamy trzydzieści mieszkań, to maksymalnie na tych listach, które w tej chwili według tej nowej, tej, tej nowej uchwały będą realizowane, to będzie sto trzydzieści pięć. W chwili obecnej to było ponad trzysta.